Cześć, moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić Wasz numer telefonu albo dodać całkiem nowy numer telefonu na TikToku. Przy okazji, jeśli macie chęć nawet z takich filmów, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć zmienić nasz numer telefonu albo dodać całkiem nowy na TikToku? Początkowo oczywiście uruchamiamy TikToka na naszym telefonie i teraz klikamy na nasz profil w prawym dolnym rogu ekranu. To jeszcze była reklama, ja sobie ją skipnę. Ok, także klikamy opcję ja. Teraz, moi drodzy, wybieramy trzy kropki w prawym górnym rogu ekranu, także klikamy je i przechodzimy do zakładki Zarządzaj kontem. No i, moi drodzy, w pierwszym miejscu aktualnie, jak widzicie, mamy opcję numer telefonu, także klikamy ją. No i tutaj możemy aktualnie wpisać nasz aktualny numer telefonu. Jeśli chcemy mieć weryfikację dwuetapową, chcemy mieć zabezpieczenie za pomocą numeru telefonu, to podajemy oczywiście nasz numer telefonu. Po wpisaniu tego numeru telefonu otrzymamy SMS-em kod, który będziemy musieli zaraz wpisać w tym samym miejscu i wtedy to wystarczy tak naprawdę tylko potwierdzić. Także jak widzicie, sposób jest prosty i banalny. Jeśli film Ci przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a jeśli planujesz założyć konto w mBanku, to aktualnie jest promocja dla nowych klientów i za założenie takiego konta dla osób nawet niepełnoletnich otrzymuje się 100 zł na start.